Tym razem próba udowodnienia, że każdy tak naprawdę może nauczyć się gotować. Skoro Borys zrobił swojego kurczaka i podobno mu się udało, i podobno to było smaczne, to rzeczywiście każdy. A ja wam też dam przepis na kurczaka mojego. Pachnącego, soczystego i mam wrażenie równie prostego w przygotowaniu, co kurczak Borysa. Piersi z kostką, uda i podudzia. To wszystko oddzielone. Teraz musimy od strony mięsa, jeżeli jest to możliwe. Pieprz biały mielony i odrobina soli. I ten sól, moi drodzy, wcieram tak naprawdę nie tylko od strony mięsa, ale również posypuję tą solą skórkę, bo to gwarancja chrupiącej skórki po upieczeniu. Kurczaka upieczemy i delikatnie poddusimy, tak żeby był soczysty, ale zanim to nastąpi, najpierw musimy go przesmażyć. Odrobina oleju i smażymy z jednej i z drugiej strony na mocno złoty kolor. Teraz dopiero zaczyna się zabawa, jeśli chodzi o aromatyzowanie mięsa. Takie mięsko przesmażone, zamknięte pory, ale chciałbym upiec tego kurczaka z cytryną, tak żeby cytryną pachniał. To też cytryna razem ze skórką. I kroimy tę cytrynę albo na ćwiartki, albo też na szóstki, w zależności od wielkości. Dodam też troszeczkę pomarańczy, kilka cząstek. Czosnek najlepiej w całości. Jeżeli jest mniejszy, to po prostu trzeba tę główkę przekroić tylko na pół. I co ważne, wcale nie musimy go obierać. Do naczynia, w którym będę przekładał za moment przesmażonego kurczaka, wlewam odrobinę wody. Możecie zastąpić tę wodę oczywiście winem. Jest woda i wyciskamy sok z pomarańczy. Kilka kawałków bazylii, żeby ładnie pachniał. Piersi możecie wyjąć wcześniej, jeżeli dojdą wam, a zapewne dojdą szybciej. Uda powinny piec się czy też dusić nieco dłużej, więc można je zostawić. Przesmażony kurczak może trafić wreszcie do naczynia. Na patelni podpiekę trochę czosnek, a samego kurczaka mogę zacząć już obkładać cytrusami. Kilka cząstek pomarańczy, cytryna, troszkę ostrej papryczki i masło. Masło, które po rozpuszczeniu sprawi, że powstanie tutaj delikatna emulsja i w tej pomarańczowo-cytrusowej emulsji ten kurczak powinien się poddusić. I do tego jeszcze, o właśnie, czosnek.
Naczynie żaroodporne czy też kokot jest zimne. Warto więc na gazie podgrzać to wszystko delikatnie. Niech to się zacznie gotować, żeby ta temperatura naczynia była już na tyle wystarczająco duża, byśmy mogli kontrolować czas. Powinno się to dusić w tym anturażu około czterdziestu pięciu minut. Wtedy ten kurczak będzie naprawdę delikatny. Pomarańcza zagotowała się razem z wodą i bazylią. Pachnie dobrze. Przykrywamy i wkładamy do piekarnika. Ja. Temperatura sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. Sprawdzajcie zawsze na tyle, e, ufajcie piekarnikowi, na ile kurczak będzie miękki. To znaczy co jakiś czas warto do niego zajrzeć i zobaczyć, czy wbita w niego wykałaczka wchodzi delikatnie, a wypływający sok nie jest czerwony. To jest gwarancja dobrze wypieczonego mięsa. Pokażę wam, jak przygotować bakłażana, aby był dobry. Takiego bakłażana razem ze skórką kroimy wzdłuż na pół. Następnie nacinamy tak, by nie przeciąć od drugiej strony skórki. Nacinamy w grubą kratkę. I teraz taki miąższ doprawiamy najpierw solą i od razu polewamy niewielką ilością oliwy. Tak przygotowanego bakłażana wkładamy do naczynia jakiegokolwiek albo na blachę po prostu wyłożoną pergaminem i pieczemy w piekarniku. Temperatura piekarnika to sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, a nawet dwieście stopni. Chodzi o to, by bakłażan ładnie się zrumienił z zewnątrz, a w środku wypiekł. Jego objętość oczywiście się zmniejszy. Ta oliwa sprawi, że zacznie się on piec od środka. Pokażę wam, jak powinien wyglądać po tym czasie. Mam tutaj bakłażana już wcześniej wstawionego i gorącego. O właśnie. To taki sam bakłażan, tylko po upieczeniu. Miąższ, który jest w środku mocno zaromatyzowany, przypieczony mocno z jednej i z drugiej strony, w środku mięciutki, taki rozpadający się właśnie. Można z niego później zrobić gładki mus, który podacie do po prostu kawałka chleba, bagietki czy pity przypieczonej na grillu. Można też przygotować coś w rodzaju sałatki. Nie trzeba tego zbyt mocno miksować, tylko wystarczy teraz przesiekać. Tak by były widoczne cały czas kawałki bakłażana, jego konsystencji. No i teraz do bakłażana kolejne składniki. Najpierw cebula. Młoda cebula najlepsza, bo delikatna, ale jeżeli nie dostaniecie młodej cebulki, możecie użyć zwykłej cebuli. Pokroimy ją w nieco grubszą kostkę, tak by później widoczna była w całej sałatce. Ostra papryczka do środka. Troszeczkę soli. Nie za dużo, pamiętajcie, że bakłażan już był solony. Troszeczkę pieprzu. Obowiązkowo oliwa i dużo świeżej mięty, drobno posiekanej.
Troszkę soku z cytryny i mam wrażenie, że jeżeli jeszcze nie polubiliście bakłażana, to warto spróbować tego przepisu, bowiem to jeden z tych lepszych sposobów na to mdłe, jak się okazuje, warzywo. Sałatka gotowa. To teraz jeszcze jedna rzecz, zanim kurczak dojdzie. Bardzo prosta rzecz, ale która ożywi zarówno tę sałatkę z bakłażana, jak również samego kurczaka. Pesto z bazylii mm, i oliwy. Baza jest dosyć prosta. Na początek bazylia. Umyta, wysuszona do środka. Do bazylii jeden ząbek czosnku. Do tego orzeszki pistacjowe. Tutaj możecie modyfikować swój przepis, używając albo orzeszków sosnowych, albo też orzechów włoskich. I absolutnie ważny składnik, czyli ser. Ser grana padano. Mocny, dojrzały, pachnący, bardzo aromatyczny ser. Ser pokroimy na mniejsze kawałki i dodajemy do środka. Oliwa. I co ważne, takie gotowe pesto, domowe, zrobione przez was, autorskie, można spokojnie sobie zamrozić. Pesto gotowe. Po czterdziestu pięciu minutach kurczaka warto sprawdzić. Jeżeli potrzebuje nieco więcej czasu, po prostu go zostawcie w piekarniku, ale ten powinien być już gotowy. Zostały mi z cebulki te końcówki, szczypior i części te białe, więc wystarczy je podgrzać na odrobinie oliwy. Na tej patelni, na której smażyłem kurczaka. Tylko przerzucić. O właśnie. I gotowe. Najpierw aromatyczne bazyliowo-orzechowe pesto. Sałatka. I teraz kawałek kurczaka. Ten czosnek upieczony, a później uduszony naprawdę dobrze smakuje. Zostawmy go więc na talerzu i kawałek piersi odkroimy. Kilka listków bazylii do dekoracji. To, że zrobiliśmy kurczaka w takich elementach, to również ułatwienie, bo później możemy go bardzo ładnie zaprezentować. Cebulka, jedna albo dwie. No i proste, szybkie danie, moi drodzy, tak naprawdę do zrobienia przez każdego. Borys zrobił swojego kurczaka. Który z nich jest lepszy? No, musicie sami ocenić i wybrać. Dlatego musicie zrobić obydwa przepisy. Albo wybrać po prostu ten lepszy. Decyzja należy do was.